W dzisiejszym odcinku. Jest, patrzcie, co się dzieje. O, shit, no dobra, może nie patrzcie, co się... O Jezus Maria, prawie umarłem, ty.
Blood West.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Chris Maza, to jest kolejny odcinek Blood West. Moi kochani, w tym odcinku pójdziemy po Winchester, pójdziemy po artefakt rękawicę, która zwiększa nam procent szybkości ładowania i udamy się do wieży, wykonując zadanie. Witam nowo przybyłych, bardzo się cieszę, że gdzieś tam ta seria wam się podoba. Ja mam dla was, dla tych, co obserwują, sorry, jestem tu jeszcze tak mocno tu nieogarnięty, jeszcze świeżo po powrocie z pracy, dość siermiężnie na rowerze się upociłem, jednak prysznic nie za dużo dał. Więc lecimy z tematem. Dla tych, którzy są tutaj nie tylko na YouTubie, ale również i na Instagramie, to wiedzą dlaczego i co się wydarzyło wczoraj. Mianowicie ja nagrałem całą tą gierkę, calusieńką, całą nagrałem, skończyłem ją. 2,5 godziny nagrań. Nagrało się wszystko bez dźwięku, <laughs> więc teraz jakby musiałem odtworzyć to wszystko i zaraz wybierzemy się tam do fortu po Winchester. Tam się udamy po rękawice i wykonamy zadanie dla pana. Jesteśmy w tym miejscu dla pana Jimmy'ego Hoppera.
These parts? Come in. It's safe here.
Także zostawcie lajka, jeżeli jaracie się na tą całą serię. To nie będzie długa seria, obiecuję.
Buck, just don't
Więcej rzeczy wam pokażę i przedstawię, aniżeli będę się wczuwał w tą grę, bo już nie ukrywam, sporo rzeczy zmarnowałem, może tak. Nowy w tych stronach wchodź, tu jest bezpiecznie, w odróżnieniu od większości miejsc w tych okolicach. Jesteś jednym z tych brawados szukających okazji do zarobku? Tylko nie przychodź do mnie z płaczem, gdy dobierze się do ciebie jakiś potwór. Ja pilnuję swojego nosa i trzymam się z dala od kłopotów. Od razu sobie pohandlujemy. Tu facet ma parę fajnych rzeczy. Winchester kosztuje 400 dolków. I muszę wam powiedzieć, że jest kompletnie bezużyteczny, jeżeli chodzi o kupowanie go. Może tak, bezsensowne jest kupowanie go. To jest istotna rzecz, którą chciałbym wam pokazać. Ja mam tutaj parę rzeczy do posprzedawania. Górnika czytałem, Córki Marnotrawnej nie. To zrobiłem między odcinkami. Zaraz wam to wszystko tutaj przeczytam. <clears throat> I to by było na tyle. Mamy tutaj skrzynkę, oczywiście ja sobie w tej skrzynce pokitram parę rzeczy i będę starał się to robić w miarę sensownie, bo tej amunicji zaraz, jak zobaczycie, się może zrobić naprawdę dużo. Naprawdę dużo. <clears throat> Ta gierka faktycznie dość mocno nas wynagradza, jeżeli mam być szczery, różnymi rzeczami.
Dobra, jedną sobie mogę trzymać. Koktajl sobie mogę schować, w sumie nie jest mi na razie potrzebny. Muszę to jakoś tak logicznie układać, żeby to zaraz się nie skończyło jakimś bajzlem jak ostatnio. Dobra, to będzie tutaj. Zaraz i tak amunicji nazbieram jak głupek, więc to może, wiecie, może się różnie skończyć. Słuchajcie, także dobrze. Zagadujemy go jeszcze raz, on nam daje zadanie, jak się mają sprawy. Słuchaj, nie mam zbyt wiele do opowiadania, jak już się na pewno zorientowałeś, to miejsce ani nie jest normalne, ani bezpieczne. Od tubylców też nie masz co oczekiwać gościnności, ale jeśli znasz się na rzeczy, możesz zarobić trochę grosza na łupieniu i szukaniu skarbów, albo i zabijaniu potworów, jeśliś odważny. Ale na twoim miejscu siedziałbym cicho. Dobra, no jeśli naprawdę chcesz tam, dobra, to odwiedź fort.
Once I thought I saw.
Miej oczy. No dobra, czyli tak, ja muszę wyjść, tak, i wrócić, żeby on tutaj dał mi to zadanie? Ej, dziwne, bo on normalnie daje zadanie. Okej, dobrze, w takim razie, słuchajcie, udajemy się po... Najpierw udamy się po rękawicę, bo jeden z artefaktów, który w sumie jest interesujący. Ja również, ponieważ zacząłem grę od nowa, trochę inaczej rozdałem sobie umiejętności. Najbardziej zależało mi na zabójczej precyzji. To jest bardzo fajny, bardzo sympatyczny perk. On zwalnia czas na 2 sekundy i naprawdę ułatwia walkę. Czy to właśnie... Wiecie, czy ja dobrze idę? Dobrze idę. O, siemanko. Ułatwia walkę, bardzo ułatwia walkę właśnie łukiem, czy jakimiś innymi rzeczami. Zaraz wam to udowodnię. Jak się uda.
And stay down.
On po prostu zwalnia czas i to naprawdę ułatwia nam celowanie. Tu jest 3 delikwentów. Mógłbym w sumie w nich wpaść, to też by nie było głupie, ale nie będę tak robił. Jednak zależy mi, powiedzmy, na delikatnym cichaczu. Bardzo dużo amunicji można zyskać z tych ptakoczłeków.
Your pain will be much worse.
Die.
I dobra, wyczyszczone. Pozbieramy sobie ammo na prędkości. Idziemy po... Tu jest ta rękawiczka, proszę bardzo. Artefakt rękawica. Ona bardzo fajnie działa. Niepokojąca rękawica została wykonana z ludzkiej skóry i zdobią ją plamy krwi, których nie da się usunąć. Dzięki takiej magii idealnie pasuje na twoją rękę i sprawia, że łatwiej jest ci przeładowywać broń. No właśnie. Więc jest i nasz artefakt, o którym wspominałem. Zaraz udamy się po Winchester. Te odcinki, słuchajcie, będę robił krótsze, bo nie ukrywam, że wolę, żeby były chyba ciut krótsze, niżeli miałyby się tak ciągać. Bo chciałbym też z wami porozmawiać o nadchodzących seriach. Słuchajcie. Pierwszą z serii, sorry, tak pociągam nosem, to obrzydliwe to jest, wybaczcie. O, siemanko.
Pierwsza z nadchodzących serii to jest, moi kochani, już 15 lipca nadchodzi Uncharted 4 z dodatkiem na peceta. Miało to być... Oh shit!
And stay down.
O kurna, ty, no takich rzeczy to ja się nie spodziewałem, żeby mi się tu ktoś respił tak na dzień dobry.
Do with some more bullets.
A wiedziałem, że tu są dwa. Jednego tam zatłukłem wcześniej. No dobrze. Pierwszą z serii gier jest Uncharted, o której myślę, że którą znacie, nie? No bo to nie róbmy, nie czarujmy się jakoś bardzo. O ty mendo. Jak widzicie, właśnie to spowolnienie czasu trochę ułatwia robotę. Zabawę. Tutaj na górze jest pan, tu jest pan, ale nas na razie ci państwo za bardzo nie interesują. Tu jest pan.
Rid this land of you.
Więc seria z Uncharted będzie naprawdę długa, mam takie wrażenie. To nie jest wcale taka krótka gierka. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Tam chyba jeszcze coś tutaj mamy, nie mamy? Uuu, halo, proszę się tak nie interesować mną aż bardzo. Nie, nie ma. Także <clears throat> będzie Uncharted. Uncharted ma swoją premierkę w lipcu. No, tu możemy zejść, ale na razie jeszcze nie będę tam szedł. Idę po Winchester i idę wykonać zadanie. I poza tym, że będzie Uncharted, to słuchajcie, no mój Boże, to mega jaram się, że w końcu kilka fajnych produkcji wychodzi na peceta. Czyli pierwszą z produkcji jest... Tu są panowie, o kurwa. Chyba odjebałem kalafiora trochę. O chuj. Dobra, trzeba lotę stąd strzelać. Ła. O, kurwa, chciałem na szybkości, co? Zostawcie mnie. Dobra, strzał średnio skuteczny, bo jest na dużą odległość. O ja pierdolę, ile tego tu idzie. Dobra. Dobra, i co, panie ładny? Ach, Holender, dobra. O kurde! Holy shit! Kurwa, cały fort się na mnie rzucił, nie? Bez kitu. Dobra, strzał nieskuteczny z powodu odległości. Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo niedobrze. Trzeba się szybko wyposażyć w jakąś broń, która lepiej strzela. O mój Jesus! A mam tutaj coś dla was takiego. Może to chociaż pomoże.
Splash. Die.
O kurde. Ale odjebałem kalafiora. Dobra, czy oni dalej tu biegną? Fuck, dalej biegną. Czy ja mam coś? Nie mam. Oczywiście, że nie mam. No dobra, ale z nim sobie mogę poradzić. On jest jeden w sumie,
You're not welcome here.
więc łatwo. Dobra, co oznacza, że chyba przydałoby się... A, nie mam. To może ty mi dasz. Chciałbym to. <laughs> To się na pewno przyda. Dobrze, więc wróćmy do tematu. Uncharted 4. Później 12 sierpnia, zaraz po tym, pojawia się, moi kochani, Spider-Man. Spider-Man od Insomniac Studio. I to jest naprawdę bardzo dobra informacja dla mnie. Ja jestem mega dużym fanem Spidermana. Jeżeli mam być szczery, to naprawdę dużą robotę mi to robi. Bardzo się cieszę, że będę mógł sobie ograć tą gierkę, bo nie ukrywam, że jestem... Bardzo zazdrościłem konsolowcom, bez kitu, bardzo im zazdrościłem, że mogą sobie zagrać właśnie w Spidermana. Elo. Dobra, niech oni sobie przejdą, nas to tu średnio interesuje. Tup, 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 dobra. Cel absolutny to jest, moi kochani, dla mnie Winchester. Teraz, żeby wam pokazać, gdzie ten Winchester się znajduje. Tu jest pani z prawej strony, więc trzeba ją tylko... O, nie ma tu pani. Myślałem, że będzie tu pani.
Could always do
Jednak nie wszystko pamiętam. Ta pani chyba jest na górze, ale zaraz się tym zajmiemy. Muszę na razie przestać tupać, bo jestem bardzo bliski wykrycia. Więc Spider-Man pojawi się w sierpniu. Ja nie wiem, jak ja to wszystko ogram. Tu jest pani.
Trust a stranger.
Witam. O chuj! Ała, ale mi wypaliła, kurwa, z dubeltówki prosto w japę. Jeszcze ktoś, kurwa, tutaj się... Tam jest jeszcze jedna pani. God damn it! Dużym problemem jest to, że te potwory się respawnują z powrotem po naszej śmierci. W sensie, no nie wszystkie, ale większość z nich. I to jest duży problem. Ale ta śmierć trochę przerwała mi gadkę. Po Spider-Manie przyjdzie czas na The Last of Us. I The Last of Us jest we wrześniu, także lipiec, sierpień i wrzesień to są 3 miesiące, gdzie naprawdę srogi temat wjeżdża na YouTube. Ja bym bardzo chciał, żeby jakoś to ogrywać, więc moja propozycja jest taka, co byśmy sobie na przykład zarządzili. Wejdę od razu do pani.
Haven't had so much fun.
ashes to ashes.
Witam, żegnam. Klasycznie. Odzyskam amunicję. Tu jest artefakt, karta.
This will come.
Bardzo useful.
Pani tu zejdzie do nas? O, jak słodko. Żegnam. Nie chcę tu pani. Pani mnie tu nie interesuje. Już chyba więcej nikogo nie ma. Także widzicie, ta wyprawa po ten Winchester wcale nie jest taka prosta. Ale moja propozycja, która dalej jest aktualna, brzmi w ten sposób, że filmy będą 3 razy dziennie. Znaczy, kurwa, nie, wróć. 3 razy w tygodniu. 3 razy w tygodniu, moi kochani, i to jest, myślę, fair deal, bo ja się nie obrobię z tym wszystkim. I tu proszę bardzo. O ty ruro.
These to good use.
Ej, bez kitu, on tu zawsze jest. Kurwa, czyżbym wam okłamał? Może jest na innej wieży? Zaraz to sprawdzimy. Jest jeszcze jedno miejsce. W takim razie, jak widzicie, o kurde, czyli on się może respić w różnych miejscach. Nie podoba mi się to, bo byłem tam, gdzie on się może respić, ale widocznie mało zainteresowania miałem tej wieży.
A righteous death.
Ale nie ukrywam, że łuk w tej grze, jeżeli już mamy to spowolnienie czasu, naprawdę pomaga zaoszczędzić masę amunicji.
Whatever gets the job.
I czasu również na walkę z tym całym tałatajstwem. Jest duża szansa na to, że w tym miejscu jest ten... A, jeszcze tam jest, kurde pan. Jest duża szansa, że jest albo tu, albo tam na górze. Zaraz będziemy to sprawdzać, ja tylko sobie jak standardowo amunicję gdzieś tam łyknę. Łazi gdzieś ten gnój. No, oczywiście, że se łazi. Ale ja mam na niego plan. Pierwszy plan jest taki, żeby nie dać się usłyszeć za bardzo. Drugi plan to jest mu zajebać w plecy.
Scum of the earth.
No dobra, niech będzie. Czy ja mam jakiś bandaż? Mam. Ktoś mnie usłyszał. Tu na górze mnie ktoś usłyszał. Aha. Fantastycznie. Dobra, słuchajcie, nie ma wyjścia.
Hit the freak.
Trzeba ze strzelby. Nie, jednak to jest tam. Chyba. Jeszcze tu się trzeba rozejrzeć. Na jednej z tych trzech wież znajduje się Winchester, na którym mi zajebiście zależy. Jak widzicie, wcale nie jest łatwo go dostać. <laughs> Ale my sobie poradzimy.
Scum of the earth.
Łatwo. Dobrze. Sorry, czasem tak w ogóle zamieram, bo staram się skupić tu na tym, co się tu odpierdalamento. Tutaj nikogo nie ma. O, pan się chyba zorientował, że po niego idę. Nie ma problemu. Jednak obrzyn z bliska idealnie. Dobrze, i tutaj jest Winchester. Bardzo się cieszę. Właśnie na jednym z tych trzech wież kojarzyłem, że znajduje się Winchester. I muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę przeokrutna broń. Zaraz, zaraz, zaraz zobaczycie, co ona potrafi. To prawda, nie ma tutaj jakoś kosmicznie... O mój Boże, nie mogę sobie znaleźć miejsca teraz na te wszystkie rzeczy. To muszę sprzedać. Te strzały mnie trochę nie pasują mi tutaj. Dobra, na razie zrobimy tak, zrobimy tak i założymy sobie Winchester. Jest, patrzcie, co się dzieje. O, shit! No dobra, może nie patrzcie, co się... O Jezus Maria, prawie umarłem, ty! Ale to było kurwa głupie. Patrzcie, co się dzieje. Zobacz, co jest. Jak już tu jesteśmy, to żeby nie przedłużać jakoś dramatycznie odcinka. Bardzo miły dźwięk ma ten Winchester, naprawdę polecam. To jest w ogóle must have, żeby tą grę przejść w miarę na tempie. Tam ktoś był, nie? Naprawdę, naprawdę jest masny. Tu sobie możemy zgarnąć. Tam jest pan. Tu jest też pan.
This land.
I tu jest też pan. Naprawdę mega przyjemnie się z niego strzela. To jest, polecam, polecam mocniutko. Tu był ten pan. A my musimy wejść na górę. Zaraz punkty umiejętności rozdam, dajcie mi szansę. Tak, tu jest potwór w trumnie. Ale nam na potworze w trumnie nie zależy. Nam zależy na artefakcie, który jest zaraz za tymi drzwiami, gdzieś w okolicy. Warto, nie ukrywam sobie, obejść to miejsce. Ja też tutaj nie oszczędzam amunicji, bo mi na tym za bardzo nie zależy, ponieważ grę kończymy w momencie, gdy mamy naprawdę nadmiar amunicji i to trochę jakby przeszkadza jednak, że przez całą tą grę tak człowiek powolutku tą amunicję sobie kompletuje.
A jednak nic z tego nie wynika, bo cały czas mamy tej amunicji od groma, a z niej nie korzystamy, więc polecam sobie podłubać. Nie mam bandaża, fajnie by było ten bandaż zyskać. Dobra, tu jest chyba pan, który nas za bardzo nie obchodzi. Musimy w tej grze pozbierać trochę złota, więc dobrze by było. Ła! Zostaw mnie.
To hell.
Boże, jaki on damage robią te potwory. Jeszcze ktoś się na mnie czai, bo cały czas czaszkę mam. Nie podoba mi się to, bo już nie mam zdrowia za dużo. To jest tam. Na górze macie znacznik nawet. Dobrze, tak więc szybki, szybki temat. A, to ten kurna gnój do nas idzie. Dobra, nie ma znaczenia. Chyba. U, elo. Oła. Bardzo niedobrze. Wiem na szybkości. No temu to ja za dużo nie zrobię. No właśnie, to jest lipa trochę. Nie mam amunicji, więc trzeba by go wykończyć chyba klasycznie.
Lay thee to rest.
Powiedzmy, że się udało, ale znowu jestem ranny i nie mam się czym wyleczyć. Także musimy na prędkości śmignąć. Tu coś jest. Amunicja. A! Dobra, 26 punktów zdrowia. Może się uda. Miejmy taką nadzieję. Tu jeszcze muszę... A dobra, z pani za amunicję zebrałem. W następnym odcinku porozmawiamy sobie... Jest! Mamy złoto. Porozmawiamy sobie na temat...
Ammo.
Słuchajcie... Bardzo istotny, mianowicie ankiety, którą przeprowadziłem z wami, razem z wami. Tu jest bandaż.
You can never have too much of those.
Pierdolę. Ale to nas za bardzo nie interesuje. Okej, możemy swobodnie wrócić do bezpiecznej strefy. Słuchajcie, także nadchodzące serie
Piece of listen, and if you really
są całkiem w porządku, całkiem dobrze gdzieś tam plany rokują na to i jestem mega pozytywnie nastawiony do tego wszystkiego, co tam się ma wydarzyć. W momencie, kiedy mam już Winchester, z palcem w nosie mogę posprzedawać wszystkie te rewolwery, które mam, bo Winchester korzysta z tej samej amunicji, więc myślę, że spoko. Córki marnotrawnej nie przeczytałem jeszcze wam. Przeczytam wam ją na koniec, zaraz po tym, jak odłożymy amunicję i co jeszcze zrobimy? I jeszcze... No to jest amunicja podpalająca, to też dało może. Bandażyki bym zabrał.
Trzymać ją gdzieś tam. Tu mamy elegancko amunicja, tu jest taka amunicja, tu jest taka amunicja, tu jest taka amunicja. Bardzo fajnie. Ja sobie może po tych nagraniach pozbieram gdzieś. Kontrolem, z shiftem to się robi, z altem to się robi. A, podziel. Okay. Potrzebuję 4 sztuk. 4 sztuki, 2 sztuki. Dobra, wszystko jest elegantaro. Łuk się zawsze przyda. Zaraz wam czytam córkę marnotrawną. Ach, lecimy z tematem.
Since you're here, let us explain what is needed of you.
Skoro jesteś, pozwól, że wyjaśnimy, jakie jest twoje zadanie.
This place has been corrupted by a curse, and you need to find its source.
Na to miejsce została nałożona klątwa, a ty musisz odnaleźć jej źródło.
We don't know what has brought it to this land, so keep your eyes open.
Nie wiemy, co sprawiło, że dotknęła tą ziemię, więc miej oczy dookoła głowy. Przynieś nam wszystko, co wyda ci się dziwne i niepokojące.
Bring us anything you may deem weird. And if you happen to get lost, come to us.
Okej, jeśli poczujesz się zagubiony, przyjdź do nas, może będziemy w stanie ci pomóc.
Follow the most strong scent of darkness around, under the burned church.
Podążaj za najsilniejszym odorem śmierci pod spalonym kościołem. W ruinach miasteczka znajdziesz część odpowiedzi, których pragniesz.
Anything else?
Okej, mam złoty przedmiot.
We are certain skull is the thing that started when the soldiers at the fort were digging a new well.
Jesteśmy pewni, że to właśnie ta czaszka zapoczątkowała upadek i zrodziła klątwę. Tę czaszkę odkryli żołnierze kopiący w forcie nową studnię.
They found this skull, and they gave it to the colonel, who liked such oddities and old artifacts.
Dali ją swojemu pułkownikowi, który zbierał takie stare artefakty. Nawet nie zauważył, że zaczęła powoli wywierać wpływ na jego umysł.
He didn't even realize when the skull started whispering into his mind.
Dzięki jej podszeptom pod fortem znaleziono złoto. W ten sposób klątwa została w pełni uwolniona.
They found
No i dobra. Powinienem znaleźć przeklęte elementy, tam przeklęte przedmioty dla totemu dusz.
Hey, have a minute? You could help a fella and earn some.
Teraz się udało. Hej, masz chwilę, chcesz mi pomóc przy okazji sobie dorobić? Peweks, mordo, kontynuuj. Dzięki, stary, sprawa wygląda tak. Znam parę miejsc wartych przeczesania. Jestem pewien, że znajduje się tam coś cennego. Jeśli mi to przyniesiesz, podzielę się zyskiem. Wszystko inne możesz sobie zatrzymać.
Bring it to me. There's an artifact in that
Wiem, że w zniszczonej wieży strażniczej górującej nad miastem znajduje się pewien artefakt, ale miejsce jest nawiedzone przez duchy, a ja nie mam dość odwagi, by z nimi walczyć, czy przemknąć się obok.
haunted. Bring that artifact.
Przynieś ten artefakt, a dobrze ci zapłacę. I właśnie to będziemy robić w następnym odcinku. O, tu jeszcze mamy ptako człowieka. Przeczytam wam teraz te dwie notki i kończymy materiał na dzień dzisiejszy. Obserwacja wynaturzenia, zwanego w kręgach łowców i wędrujących po pustkowiach śmiałków jako córka marnotrawna, to jest ta lampucera ze strzelbą, może przynieść interesujące wyniki, chociaż zachowała ludzką naturę przynajmniej na pierwszy rzut oka, uszkodzenia, których mroczna magia dokonała w jej umyśle, są wyjątkowo poważne, nawet jeśli wciąż posiada ona zdolność mowy. Twór cierpi na ciężki przypadek megalomanii, postrzega się jako piękna młoda kobieta i wymaga całkowitego, bezwarunkowego podziwu. To też nasuwa mi na myśl liceum. Jednocześnie nosi maskę skrywającą deformację i ohydny wyraz twarzy, a jako broni używa strzelby. Dlatego najlepiej zabijać córki marnotrawne tak szybko, jak to możliwe. Strzał w twarz pozbawi ją maski i zwiększy agresywność, co może nie być pożądane. Wszystko, co ujawni jej brzydotę, czy to żywa istota, czy nawet zwykłe lustro, staje się celem jej szaleńczego ataku. Nie ustanie ona w wysiłkach, dopóki nie zniszczy celu albo sama nie zostanie zniszczona.
Istotna rzecz. I ptakoczłek, moi kochani, to jest też bardzo fajna postać. Wielu ludzi uważa te stwory za najbardziej niepokojące spośród wszystkich paskud, które nawiedzają pustkowia. Ja też muszę przyznać, że w ptakoczłowieku kryje się coś zdecydowanie złowrogiego. Zachował on człowiekokształtną postać, porusza się na dwóch nogach i z daleka można go nawet pomylić z człowiekiem. Im bliżej jednak podejdziesz, tym osobliwszy wydaje się jego wygląd, a gdy zaczyna skrzeczeć, trudno pomylić go z czymś innym. Ptakoczłowiek jest bardzo zwinny i zachował umiejętność korzystania z broni. Z zabójczą precyzją. To prawda, czasami jak jest jeden na jeden, bardzo łatwo można go wydżukować, ale... Potrafi również wykonywać gwałtowne uniki, wzlatując na nieduże wysokości. Srebrne kule, chociaż kosztowne, wydają się najskuteczniejszym rozwiązaniem w walce z tym stworem. Ta podatność na srebro stawia go w jednym rzędzie z duchami. Ciekawe. Także, moi kochani, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku udamy się do wieży, potem udamy się do miasta, wyczyścimy sobie miasto i postaram się, albo w ogóle oleję miasto i wejdę prosto do kościoła, żeby wykonać kolejne zadanie. Dziękuję wam bardzo. Również w następnym odcinku pogadamy sobie na temat ankiety i paru innych ciekawych rzeczy, więc zostańcie ze mną. Widzimy się już w następny cykl mój wydawniczy. Dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
Scum of the earth.
Łatwo. Dobrze. Sorry, czasem tak w ogóle zamieram, bo staram się skupić tu na tym, co się tu odpierdalamento.